Cześć, witam Was wszystkich, moi drodzy. Jak Wam minął tydzień? Ja w zeszłym tygodniu byłam w kinie. I jeżeli w miarę regularnie oglądacie filmiki, które publikuję, to podejrzewam, że domyślacie się, na jakim filmie byłam. A jeżeli nie macie ochoty zgadywać, to podejrzewam, że już zgadnęliście dzięki podpisowi pod filmikiem. Tak, byłam na Dune i jeżeli nie widzieliście tego filmu, to szczerze bardzo mocno polecam. Nawet jeżeli nie jestem wielkim znawcą filmów i nie prowadzę kanału YouTube'owego o filmach, to na pewno powiem Wam, że jest to świetny film. Jak to z reguły ze mną bywa, bardzo prawdopodobne, że po takim seansie zacznę szukać informacji, czy istnieją gry na ten temat. I tak, oczywiście, istnieje cała seria gier Diuna i o tym jest właśnie dzisiejszy odcinek, ponieważ sprawdziłam w internecie i zauważyłam, że nie ma bardzo wiele odcinków i w ogóle filmików poświęconych w internecie właśnie Dune, a jest to całkiem rozbudowana seria i jest tam bardzo wiele ciekawych takich tytułów, które na pewno po dziś dzień są głęboko w sercach bardzo wielu graczy. Dlatego właśnie dzisiaj zapraszam Was na wydmową wycieczkę po grach z serii Diuna i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Dlatego weźcie swoje filtraki i lecimy. Lecimy na planetę Arrakis. Naszą wydmową podróż zaczynamy w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, kiedy to Cryo Interactive i Virgin Interactive tworzy grę, w której łączy przygodówkę ze strategią i wydaje pierwszą grę opartą o prozę Franka Herberta. Gramy w niej postacią Paula Atrydy, którego celem jest wypędzenie z planety Harkonnenów i przejęcie kontroli nad cenną przyprawą. Jednak aby tego dokonać, będziemy musieli wykazać się sporymi umiejętnościami z zakresu zarządzania, militariów, wydobycia przypraw, a także dyplomacji, bo w pojedynkę wszak dość trudno podbija się całe planety. Do tego celu możemy też wykorzystać niezwykłe moce Paula i nawiązać współpracę z postaciami znanymi z książek Franka Herberta. Brzmi nieźle, prawda? A jednak na początku roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ta gra została prawie skasowana. We wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, kiedy to zmienił się zarząd w firmie Virgin, uznało, że gra jest nudna i ogłosiło przerwanie produkcji. Na szczęście bardzo spora część pracowników Cryo zdecydowała się pracować nad projektem w tajemnicy. Stworzyli ponad sto stron projektów i prototypów, które przydały się niecały rok później, kiedy to niespodziewanie zaprezentowali swój pomysł zarządowi. Tym razem pomysł się spodobał, a sama Diuna wygrzebała się z ruchomych piasków, unikając zagłady. Chociaż z reguły pierwsze gry mają to do siebie, że bywają słabe, albo przynajmniej przeciętne, to akurat ten konkretny tytuł uważany jest przez bardzo wielu za jeden z najbardziej wciągających, jeżeli mowa o grach Dune-podobnych. Chociaż pierwsze recenzje tego tytułu nie były jakoś strasznie entuzjastyczne, to jak się okazało, to właśnie on z gracją i wdziękiem przetrwał próbę czasu i po dziś dzień ma swoich wiernych fanów. Twórcy nie kryli się i czerpali całymi garściami z wizualiów filmu Davida Lyncha z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, A sama gra była jedną z pierwszych, która na dyskietce zawierała dodatkowy materiał filmowy ze wspomnianej wcześniej produkcji. Ale nie tylko to, bowiem znalazły się tam także nagrane kwestie głosowe dla wszystkich postaci oraz wysoce ulepszone, renderowane obrazy trzy D. Jednym słowem było to filmowe wydanie gry, zanim to się jeszcze stało modne. Na niezwykłą uwagę zasługuje także osobna ścieżka dźwiękowa stworzona przez Stephanie Pink i Philip Urlicha, wydana przez Cryo na niezwykle rzadkim już teraz albumie Dune Space Opera, dodawanym do specjalnego wydania gry jedynie w Japonii. Pierwsza growa Diuna ma także inne osiągnięcie na swoim koncie, które może nie jest aż tak ważne, ale trend ten zapoczątkowany właśnie przez to wydanie utrzymał się przez ponad dwie dekady, a to o czymś świadczy. Chodzi o rękawowe wydruki okładek gry, czyli dokładnie te papierki, które wsuwały się w okienka C D, aby wiedzieć, co dokładnie jest w środku. Na kolejną grę z wydmami nie trzeba było długo czekać, ponieważ pojawiła się ona już w tym samym roku. Był to sequel Dune dwa The Building of Dynasty, znana również jako Dune dwa The Battle of Arrakis w Europie albo po prostu Dune The Battle for Arrakis. Tym razem została ona wydana przez Westwood Studio i Virgin Games. Była to luźna kontynuacja poprzedniej części. Ponownie w grze dało się zauważyć wizualną inspirację filmem Lyncha, jednak w tej odsłonie pojawił się nowy ród biorący udział w konflikcie, który nie występuje nigdzie poza właśnie tymi grami. Jest to dom Ordos, którego herbem są skrzyżowane kości z pnączem wokół jednej z nich. Dune dwa ustanowiła pewien format gier R T S-owych, choć sama w sobie nie była pierwszą grą, która zastosowała akurat te rozwiązania, ale potem właśnie ten wzorzec przez lata będzie kopiowany. Chodzi dokładnie tutaj o przenoszenie jednostek za pomocą myszy, co dawało graczowi ogromną swobodę i płynność w ich ruchu. Dlatego też można zaryzykować stwierdzenie, że Diuna jest pierwszym nowoczesnym R T S-em. Fabularnie gra zaczyna się od cesarza Fryderyka czwartego z rodu Corrino, który desperacko próbuje zebrać jak najwięcej zysku z przyprawy, którą można znaleźć tylko na planecie Arrakis. Wszystko po to, aby spłacić swój dług. Aby to osiągnąć, oferuje wyłączne gubernatorstwo Arrakis domowi, który dostarczy mu najwięcej przyprawy. W tym właśnie miejscu gracz wciela się w dowódcę wojskowego wybranego przez siebie domu. W pierwszych kilku misjach celem jest pomyślne założenie bazy na nieokupowanym terytorium Arrakis, zebranie przyprawy i obrona przed intruzami. Później robi się trudniej, kiedy to pozostałe dwa rody rozdzielą pomiędzy siebie Arrakis, a ty, graczu, będziesz musiał zająć się już terytorium wroga. Bardzo ciekawe w grze jest poznawanie trzech odmiennych rodów, bowiem każdemu z nich przyświeca nieco inna dewiza i inne wartości oraz oczywiście, co za tym idzie dla gracza, inne jednostki do poprowadzenia. Jeśli jest jeszcze coś, co warto wiedzieć na temat tego tytułu, to fakt, że stał się on podwaliną do innego, naprawdę świetnego tytułu studia Command and Conquer. Dune dwa doczekało się także remake'u w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, który został wydany pod tytułem Dune dwa tysiące.
Podstawowe zmiany w nowym wydaniu dotyczyły głównie jakości. Do nowszej wersji wykorzystano silnik gry przypominający ten właśnie z Command and Conquer Red Alert firmy Westwood. Drugą, dużo bardziej znaczącą różnicą było zastąpienie do tej pory prostych animacji i napisów nagraniami wideo z udziałem żywych aktorów, takich jak John Rhys Davies. Zresztą zobaczcie sami.
Mind you, we are here to fight for the Duke. For the Duke! We will mine spice in the Imperial Basin, and for the Duke, we will rid this land of Harkonnen. Keep that in mind, and you'll be Dune men yet.
Kolejna gra wydana w dwa tysiące pierwszym roku znana jest pod nieformalną nazwą Diuna trzy i nosi oryginalną nazwę Emperor Battle for Dune. Jest to już trzecia z gier strategicznych studia opartych o prozę Herberta i chociaż opiera się ona bardzo mocno na prozie, kontynuuje jednak fabułę ze zmianami z poprzedniej części gry, czyli z dodatkowym domem, który rości sobie prawo do Arrakis. Akcja gry rozgrywa się krótko po pierwszej wojnie przypraw, którą mamy okazję śledzić w Dune dwa tysiące. Cesarz Fryderyk czwarty Corrino zostaje zabity przez swoją konkubinę Lady Elarę, a Landsraad pogrążony jest w chaosie. Gildia Kosmosu stawia natomiast trzem pozostałym domom wyjątkowe zadanie do wykonania, czyli wojnę zabójców na planecie Arrakis. Ponownie staje się ono terenem walki, a ten dom, który wygra wojnę, zostanie nową przywódcą Landsraadu, a z kolei jego przywódca nowym imperatorem, cesarzem wszechświata. I chociaż brzmi to bardzo podobnie do poprzedniczek, to w trakcie fabuły czeka nas kilka niespodzianek i każdą z nich opatrzono modnymi przerwnikami filmowymi z żywymi aktorami. Choć początki lat dwutysięcznych to był już raczej czas, w którym przerywniki filmowe powoli przechodziły do lamusa, to Diuna z pełnym poświęceniem kontynuowała tę tradycję, dając nam obejrzeć kolejne rozdziały historii planety Arrakis. Tymczasem próby przeniesienia Diuny na srebrny ekran nie ustawały, co z kolei poskutkowało miniserialem wyemitowanym na Sci-Fi Channel na początku lat dwutysięcznych. Z kolei ten serial przyczynił się do powstania gry Frank Herbert Dune. Niestety jest to tytuł, którego niepowodzenie pociągnęło za sobą upadek Cryo Interactive, a co za tym idzie innej bardzo ambitnej gry, ale o tym za chwilę. Przeskakujemy na chwilę ze świata R T S-ów do gier T P P. Zza pleców bohatera kierujemy młodym Paulem Atrydą, który musi zdobyć zaufanie i szacunek tubylców z planety Dune, czyli Fremenów, aby ostatecznie zostać ich przepowiedzianym Mesjaszem. Historia każdej kolejnej misji z gry jest zgodna z powieściami, chociaż rozgrywa się w ciągu dwóch lat na Dune, gdzie Paul zdobywa zaufanie Fremenów. Był reklamowany jako produkt nawiązujący bezpośrednio do serialu i być może to właśnie to pogrążyło tą grę.
Ponieważ sama gra łączy się z serialem jedynie na warstwie muzycznej i podejrzewam, że fani serialu mogli być bardzo rozczarowani, nie widząc na ekranie swoich ulubionych aktorów, tylko zupełnie inne projekty trzy D i inne głosy. Chociaż sama gra z perspektywy czasu była całkiem niezła, to jej niepowodzenie pociągnęło za sobą także inny tytuł tego studia, Dune Generations, czyli trójwymiarową grę strategiczną czasu rzeczywistego, której akcja toczyła się w uniwersum Duny, a całe to doświadczenie miało być dostępne dla wszystkich z dostępem do internetu. Sam projekt prezentował się niesamowicie ambitnie, co można było zobaczyć na dedykowanej dla niego stronie. Przejęcie kontroli nad dynastią było zaledwie początkiem powolnej drogi gracza do tronu imperatora wszechświata i zarządzania przyprawą. Sama gra trafiła nawet do alfa testu w dwa tysiące drugim roku, ale niestety niecały rok później Cryo ogłosiło upadłość, a wraz z tym Dune Generations zapadło się pod ziemię. Niestety od tamtego czasu w temacie gier z planetą Arrakis w roli głównej wydarzyło się niewiele. Fani dostali javową wersję gry Dune dwa tysiące, czyli Dune Rebirth, oraz moda do Cywilizacji czwórki w dwa tysiące dziewiątym. Jest jeszcze planszówka, która w zeszłym roku ukazała się i wygląda naprawdę przekozacko. Gdybym po prostu miała z kim grać w takie planszówki, podejrzewam, żebym się zaopatrzyła w nią, ponieważ wygląda obłędnie. Niemniej jednak fani gier komputerowych, wideo, konsolowych nie za bardzo mają w czym wybierać obecnie. Dlatego w oczekiwaniu na fajną, konkretną grę ze świata Dune, na którą ja bardzo czekam, ponieważ według mnie to jest uniwersum, które niesie ze sobą niesamowite możliwości, polecam Wam jeszcze raz pójść do kina. Film jest naprawdę świetny i nie żałuję, że go obejrzałam i bardzo się cieszę, że już została zapowiedziana druga część. Tymczasem mnie ciekawi, czy wygraliście w jakąkolwiek z tych gier z serii Diuna. Ja przyznam się, nie miałam po prostu okazji, ponieważ nie miałam wtedy możliwości ani komputera, żeby zagrać w którąkolwiek z tych gier. Czy wygraliście? Jakie są wasze wspomnienia związane z tymi grami? Czy w ogóle uważacie, że są kompletnie niegrywalne i nie nadają się do odświeżania, do ponownego pokazywania fanom, czy być może właśnie odwrotnie nadają się do tego, żeby je troszeczkę odświeżyć, zremasterować i wydać ponownie. Napiszcie mi, jakie są wasze opinie, chętnie przeczytam wasze komentarze. Tymczasem, jeżeli oczywiście wam się podobało, to jak najbardziej zachęcam was do zostawienia łapki w górę, do suba, do dzwoneczka, do zostawienia małego czerwia w komentarzach, jeżeli tylko znajdziecie. I do zajrzenia tutaj po raz kolejny na następny odcinek, który już za tydzień, w którym ponownie spotkamy się i będziemy gadać o grach. O jakich? Jeszcze wam nie zdradzę, ale ja już podejrzewam, jaki będzie tytuł. Mam nadzieję, że będziecie mieć dzisiaj bardzo fajną niedzielę i pogracie sobie dzisiaj jeszcze w coś fajnego. Dzięki raz jeszcze i pa pa!